Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym teście. Dzisiaj testujemy najostrzejsze chips na świecie. Jakieś niebieskie serce. Fuego Takisa. Extra Hot. I podobno najostrzejsze chipsy Carolina Reaper, czy jakoś tak to się czyta. Reaper, chyba to się tak czyta. W każdym bądź razie szły do mnie tydzień. Szły ze Stanów. Tak, widać tutaj flaga. Nie śmiej się proszę, panie kamerzysta. Nie rozbawiać mnie tu proszę, bo to jest bardzo poważny test. Oczywiście nie ukrywam, boję się trochę tych testów, bo mam trzy paczki. I jak to powiedziała moja narzeczona, będzie mnie reanimować. Przepraszam, cztery paczki. To wszystko ze stresu. Trochę dziwnie mnie ta kamera obejmuje, bo patrzę się w kamerę, a widać, jakbym był pod kątem. No dobra, dobra. Jestem ciekawy tego, bo czytałem w opisie. Nie wiem, czy to sobie po prostu nie zrobił żartu ze mnie, że to jest niebieskie serce syreny. Chociaż tu jest tylko niebieskie serce, no ale dobra. To jest smak jakiś hot chili, papryka, artificial flavors i tortilla chips. One są takie pozwijane. Nie wiem, czy ktoś robił test na internecie. Więc próbujemy. Raz. Myślałem, że to będzie bardziej takie ostro, ostro pachniało. A to pachnie jak maczugi. Dosłownie jak maczugi to pachnie. Tak to wygląda. No dobra. Ale kwaśne. Ale kwasidło. Fuj. Miało być ostre. Najgorsze jest to, że ta paczka kosztuje 30 zł. Zapomniałem, że nie powiedziałem narzeczonej, a siedzi i się załapała się za kamerą i złapała się za głowę. Powiem szczerze, nie polecam. Jest totalnie nieostre, kwaśne. To jest stopień ostrości. Jakbym jadł cytrynę po prostu suszoną. Daj narzeczonej. Masz, jedz sobie. Fuego. Ta paczka kosztowała 40 zł.
Więc <laughs> otwieramy. Dobra, może cen nie będę mówił. Nie ostre, nie? Nie ukrywam, że bałem się tego testu. Bo mówię tyle ostrości, to może to tam mi coś być, ale jak na razie to jest totalna lipa. A jeszcze zamówiłem ten taki jeden chips, to jest niby robiony na zamówienie. Niby do mnie idzie. Powiem szczerze, śmierdzi. To są już czerwone. To jest, no tak samo wyglądają, tylko są czerwone. A jestem totalnie zawiedziony. Totalnie jestem zawiedziony. A nie to, że nie, najlepsze jest to w tej paczce, że ona jest duża, a w niej jest kuźwa połowa. Dosłownie jest tyle. W tych chipsach coś ogólnie jest w środku. Nie wiem, czy to dobrze widać. Coś w środku jest. Ta sama sytuacja, extreme. Nie warto. Pod względem ostrości 0 na 10. Ok, jedziemy następny. A, to jest jakiś extreme hot. Experto. Skala ostrości do maksa praktycznie. Do 3, 6 papryczek. Próbujemy.
To są straszne.
Jeżeli moja narzeczona mówi, ona nie lubi ostrego i ona się wykrzywia po tych daniach bulldoga. Jeżeli ona mówi, że to jest kwaśne, to to jest tragedia. No, standardowo. Fajnie to wygląda, bo jest tak fajnie zawinięte i to tak trochę, to jest spoko. Patrzę się burzą. Nie wiem, czy te pierwsze chipsy mi zepsuły smak, ale wszystkie są kwaśne. Gdzie jest termin ważności?
Nie no, 27, 11, 23. No to nie są przeterminowane. Z przodu, góry. Nie dajcie się nabrać, jak ja. Kwasidło. To bardziej wykrzywia tej kwaśności. Łoje. No dobra. Tu już mamy inną firmę. Tu papryczka ta Karolina. Jest jedna z najostrzejszych papryczek na świecie. Ona ma 150 milionów tych stopni, tych całych milionów tych, jak to się nazywa, SHO, czy jakoś tak się nazywa. I powiem szczerze, jak jadłem pizzę z tą Karoliną, to 3 dni jechałem na jogurtach, bo mi żołądek nie wyrabiał. Potem jak jadłem zapiekankę, to się bałem. Mówię, nie wyrobię na wakacjach i też będę na 3 dni siedział i nic nie będę jadł. Tak, to ma być ostre. To ma być mega ostre, ta trzecia paczka. Wszystkie są kwaśne. To jest normalnie jakby podać te chipsy cytryną.
Mhm.
Centralnie. Tamte te takisy. Także wracając do tego. Mam nadzieję, że to mi zabije smak, bo mam taką kwasidłę w ustach, że to masakra. Nie wiem, czy ja będę jadł, czy nie wyrzucę. Po prostu szkoda pieniędzy trochę, żeby to wyrzucić. Mówię, jedna paczka 3 dychy, druga 4 dychy, a ta Xtrema była ta mniejsza, Xtreme Hot była trzecia, to była chyba 15 zł kosztowała. No co to jeszcze tam nie tego. A wracając do tej Karoliny, no papryczka jest ostra. Zobaczymy jak te chipsy. Bo to niby ma być wysuszona ta Karolina na tych chipsach, jak czytałem w opisie. Okej. Się boję, jak to buchnie tą ostrością. Śmierdzi. To jest sprawdzę to podatności. Jak znajdę oczywiście. 9. Ej! Tu jest mamy 10 miesiąc, nie?
Mhm.
Przeterminowane mi dają 4 miesiące. 9, 6, 23. <laughs> No zobaczcie. Czekaj, napnę. <laughs> 9, 6, 23. No co to ma być? No to jest zamawianie na internecie. No co? Dobra.
Cheetosy serowe. Jak nic. Ale powiem szczerze, te są najlepsze z tych wszystkich czterech paczek. Dosłownie Cheetosy serowe.
Ale ostre.
Otworzyli, nie są w ogóle ostre. Wsypali normalnie Cheetosy serowe, jak Boga kocham, no kurde, zobacz. Normalnie jak Cheetosy serowe. Lipa totalne, jestem zawiedziony. Daj te paczki.
Może delikatnie.
Coś ty, no nic. Znaczy... Dobra, czekaj, muszę odzyskać paczki. Żeby podsumować. Kwasidło. Kwasidło. <laughs> Tak mogę podsumować te trzy paczki.
Te były najbardziej.
Te, nie?
Te duże.
Te duże? Ja bym powiedział, że te.
Mhm.
Fajny smak mają po tych papryczkach. Po tych czarnych teraz.
Mhm.
To fajnie to się skombowało. Nie wiem. Te paczki, takisy. Znaczy te paczki, te chipsy. Takisy. Pod względem ostrości minus 10. Totalnie żenuła.
Totalnie nieostre.
Jak już ona mówi, że jest nieostre, to jest naprawdę nieostre. Ale plus za wygląd, bo przyciąga uwagę, nie powiem, że nie.
Znaczy, może delikatnie ostre, tak? Jeszcze zjadliwa ostrość, bym powiedziała. No bo to tak lubisz takie bardziej ostre.
Wiecie, które są lepsze, bardziej ostrzejsze? Które są? To są crunchipsy chyba. Czy to są lejsy to są?
Lejsy chyba.
Albo lejsy, albo crunchipsy z tym takim wskazującym tym patyczkiem, tym strzałką. Na mega ostre. To są limonka z chyba jalapenos jest.
Mhm.
To po zjedzeniu całej tej paczki faktycznie można poczuć, znaczy w sumie całej paczki, po kilku chipsach można poczuć ostrość. Tu jeden za jednym to jest fizycznie kwas. To jest po prostu kwas kwasem polania. Ale dobre. Nie ma co się napalać. Jestem załamany. No tak za 170 zł tutaj leży.
Ale to było przy okazji zamówienia twojej paczki, to sobie domówiłem. <laughs> Tych byłem najbardziej ciekawy, nie powiem, że nie. Bo ten smak już jest znany. Tu mamy...
Ale chyba najlepsze właśnie te.
Te są najlepsze z tych wszystkich czterech. Smak normalnie Cheetosy serowe. Dosłownie wzięte, wyjęte z Cheetosów serowych, wsypane tutaj. Dosłownie. Troszkę może. No minimalnie czuć tą papryczkę, ale to jest takie, wiecie, miniu, miniu. Wiadomo, że jak oni by zrobili tutaj taką, jakby wsypali tą papryczkę, to nikt by tego nie zjadł. Chyba że jakiś tam naprawdę ja bym zjadł, ale żeby w ogóle nic nie było czuć ostrości, to jest trochę słabe. Więc te polecam. Te ogólnie polecam, dobre są w smaku. Te takisy nie polecam totalnie. Tak to one się mniej więcej, tak to się wszystko wygląda. Żeby było widać wszystkie. Trochę damy do góry. O. Także tak. Kończąc. 8 na 10 pod względem smaku, wyglądu i no i tego, że czuł trochę papryczki. Trochę, naprawdę czuł trochę papryczki. Ale to, że są przeterminowane 4 miesiące, no to już jest mega słabe. Te takisy totalnie odradzam, totalnie żenuła. Chyba że ktoś lubi kwaśne chipsy. To wtedy polecam. Także 2 na 10. Tu dam 3, 4 na 10, bo są fajne niebieskie. Rzadko spotykane chipsy, więc tylko i wyłącznie dlatego dam. No i dlatego są takie fajnie zawinięte. Chociaż wolałbym normalne, bo by się lepiej jakoś się jadło, to te są takie po prostu twarde też buzi. Także mówię, 2 na 10, 3 na 10, 1 na 10. Także tak. Także zapraszam Was na kolejny filmik, kolejny test. Już może nie z jedzenia, chociaż teraz będę testował najostrzejsze danie bulldoga, czyli 3 razy stripsa. I jak będziecie chcieli, to zrobię ją podwójnie, bo mam dwie. Bo zrobię je podwójnie jednocześnie. Czyli dodam podwójnie sosu. Może będzie w końcu coś paliło. Także widzimy się w następnym filmiku. Zostawcie komentarz, suba, lajka. Trzymajcie się. Hej!